Biznes Informacjach wrócimy. Za kilka minut gościem będzie Wacław Iszkowski, prezes Polskiej Izby Informatyki i Telekomunikacji. Jeśli nie będzie podwyżek, a warunki pracy się nie zmienią, będziemy strajkować, mówi część związkowców gliwickiej fabryki Opla. Zarząd zakładu postawą związkowców jest zdziwiony. O szczegółach Marek Sygacz.
Nie było tak jeszcze w tej fabryce, żeby w ten sposób właśnie byli ludzie traktowani.
Pracownicy o tym, co dzieje się w fabryce, mówią niechętnie i tylko anonimowo.
Od tego tygodnia, od poniedziałku będziemy przez 12 dni pracować non-stop. Czyli nie ma absolutnie czasu na żaden odpoczynek.
Poza harmonogramem pracy załoga gliwickiej fabryki skarży się na płace i świadczenia socjalne. Związkowcy z sierpnia 80 spisali w 25 punktach swoje oczekiwania wobec pracodawcy. Między innymi usunięcie warunków szkodliwych, wzrost płac o 800 zł dla każdego oraz 100% dodatkowo za pracę w godzinach nadliczbowych. Jeśli, jak mówią, sytuacja się nie zmieni, może dojść do strajku.
Sytuacja jest wyjątkowo napięta i to nie jest fanaberia związku zawodowego, tylko to jest opinia załogi, która ma dość.
Ale do strajku droga daleka, zwłaszcza że sierpień reprezentuje tylko 5% załogi, a pozostałym dwóm związkom nie spieszy się do wsparcia kolegów.
Nie, jak to jest pensja 3700.
Zarządzający fabryką są zdziwieni postulatami i ogłoszeniem przez związkowców, że wstępują w spór zbiorowy z pracodawcą.
Jesteśmy wzorem i pod kątem wynagrodzeń, które są w regionie, i pod kątem warunków pracy. Oczywiście, że mogłyby być lepsze i to jest nasza praca. Dzień po dniu dążymy do tego, żeby było lepiej.
Na razie rozmowy z protestującymi skończyły się niczym. Przed kolejnym podejściem dyrekcja fabryki chce dokładnie poznać oczekiwania całej załogi.
Ja to tak powiem. My bardzo mamy ostrą konkurencję wewnątrzkorporacyjną.
Jeszcze niedawno koncern GM nie wykluczał zamknięcia zakładu. Teraz nowy prezes Dan Akerson publicznie podkreśla, że nie wyobraża sobie powrotu do dawnej świetności bez fabryk w Europie, a taką niewątpliwie jest ta w Gliwicach. Związkowcy chcą jednak odpowiedzi na pytanie, czy wiarygodność firmy nie jest budowana kosztem pracowników.
W zeszłym roku nasi inspektorzy przeprowadzili 4 kontrole. Te kontrole wykazywały drobne uchybienia dotyczące BHP-u i prawa pracy, ale nic poważnego.
Kolejną kontrolę Okręgowa Inspekcja Pracy planuje w najbliższych dniach. W ubiegłym roku z Gliwic wyjechało 170 tysięcy samochodów. W tym roku zamówiono o 10% więcej. Wygląda na to, że branża powoli wychodzi z kryzysu. To dobra wiadomość, ale tylko dla tych, którzy pracę mają, bo urzędy pracy dostaną w tym roku mniej pieniędzy z tak zwanego Funduszu Zatrudnienia. Na Śląsku mniej aż o 70%.
Może to się sprowadzać do tego, że będą na przykład mniejsze dotacje na rozpoczęcie działalności gospodarczej, czy chociażby skrócenie okresu stażu z 6 do 3 miesięcy.
Negocjacje i spory z pracodawcą nie tylko w Oplu trzeba teraz prowadzić bardzo rozważnie. Dla Biznes Informacji Marek Sygacz, Polsat News.
Zmiany w OFE wejdą w życie z opóźnieniem, potwierdza współautor nowej ustawy Michał Boni. Konsultacje społeczne kończą się za 2 tygodnie. Później będą nad nią pracowali posłowie, ale ekonomistów i przedstawicieli towarzystw.